Enemy, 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 all these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Program ma charakter informacyjny z elementami humorystycznymi. Przedstawia nasze subiektywne zdanie na temat wydarzeń z lekkoatletycznego oraz biegowego świata. Przed obejrzeniem weź głęboki oddech i zluzuj pasek w spodniach.
Dwudziesty trzeci odcinek Zabaw Biegowych. Jutro dzień Borsuka.
Borsuka.
Jutro dzień Borsuka. Ostatnio był dzień nosorożca, dzisiaj jest dzień Borsuka. Czego się życzy borsukom? Żeby miały te części, co są białe, białe, a te czarne, czarne. Żeby im się nie poprzestawiały paski.
Ale nikt nam nie powie, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
Nikt nam nie powie.
Mogę jeszcze tylko dopowiedzieć, ale to przypuszczam i do sprawdzenia, że w tym tygodniu jest również Dzień Ośmiornicy. Ale to tak, wydaje mi się, nie jestem pewien.
O, a z ośmiornicą była fajna historia z tą, co typowała wyniki, nie? Ale podobno to było ustawione.
No, Ewa, tak. No, no jak całe życie, nie?
Des Fußball-Weltmeisters zweitausendzehn brauchte Orakel Paul nicht lange.
Dobra.
Tylko króliki. Tylko króliki i koty. I serdeczne pozdrowienia dla...
Kingi i...
Kogo? No.
Dla kotów? Klaudii Kazimierskiej.
Dziękuję serdecznie, potwierdzam, również dołączam się do życzeń. Pozdrowienia.
No i psy też. Patrycja Wyciszkiewicz i Gaba Ungart.
Policja.
Psy też są fajne. <laughs> Policja. Nie, zostaje. Okej, e, a propos policji, I O, I O, Ultra, przechodzimy do Ultra i Transwulkania, kolejny rok odwołana.
A powiedz mi, jak I O I O do Ultra?
Dwa... No I O, I O, że, że policja, że coś się dzieje na Facebooku, halo, halo, odwołują kolejną imprezę.
Przekonało mnie to.
Wczoraj Facebook nie działał, Instagram nie działał, byliśmy bardzo szczęśliwi. Ale Transwulkania dwa tysiące dwudziesty odwołana ze względu na COVID, przełożona na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym
Też jeszcze przełożona na COVID, bo początkowo miała być na wiosnę.
a na wiosnę dupnął wulkan.
Nie, nie, na, na, na je, teraz mamy jesień.
Znaczy na jesień. A na jesień dupnął wulkan i znowu jest przełożona na wiosnę.
Teraz to przyznam, że myślę, że na kolejny rok tak naprawdę to wszystko się dzieje dynamicznie.
Teraz to nie wiadomo.
Faktem jest, że Transwulkania odwołana niefortunnie. Dużo mówiło się w mediach o tym, że na La Palmie wybuchł wulkan i to jest prawda. Bardzo spektakularne z jednej strony zdjęcia, ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę dramat ludzi, którzy potracili swoje dobytki życia, no to decyzja o odwołaniu biegu jest rozsądną decyzją, pomimo tego, że w żadnym momencie lawa, która wydobyła się z wulkanu, nie, w, nie, nie wpływała na, na trasę, ale mimo wszystko organizatorzy podjęli decyzję o tym, że nie są w stanie świętować
Mhm. No są sprawy ważne, tak? I ważniejsze.
dokładnie tak, więc nie tylko COVID, również tego typu rzeczy się w świecie dzieją. Smutna wiadomość, ten bieg miał się odbyć na koniec października. No i tutaj trochę odwrócę może historię, no bo Mamy to, mamy ten bieg się nie odbył. Prawdą jest, że Wyspy Kanaryjskie są wyspami głównie wulkanicznymi. Tych wysp jest co najmniej kilka. No jedną z nich jest wyspa El Hierro, na której szesnastego października odbędzie się finał Golden Trail Series. No i zastanowiło mnie to, skoro na La Palmie mógł wybuchnąć wulkan, no to oddalonej na, na południe wyspie El Hierro może też. Faktem jest, że na El Hierro, gdzie będziemy, mam nadzieję, podziwiać Bartka, mam nadzieję podziwiać Marcina, być może drugiego Marcina, być może Krzysia Bodurka.
Mm, Krzysiu chyba jednak nie, bo zabrakło mu troszkę. Czy jest jeszcze jakaś furtka?
Tylko że, tylko że tam możesz pojechać na własny koszt, tak jakby nie, nie będąc na tej...
Aha, okej. Nie za zaproszenie. Dobra, dobra. Okej, wszystko jasne.
Więc tego nie wiemy, dowiemy się niebawem. A, no i sprawdziłem sobie, czy El Hierro jest również aktywna w temacie wulkanów. Faktem jest, że ostatnia erupcja to siedemdziesiąty trzeci rok, hmm. ale często spotyka się tam trzęsienia ziemi o skali zwykle, zwykle nie, niewielkiej, więc moim zdaniem powinniśmy mocno trzymać kciuki, żeby na tym El Hierro jeszcze przez co najmniej dwa tygodnie nic się nie wydarzyło. Dlaczego? Bo tam Bartek Przedwojewski
Ma szansę znowu wygrać, obronić tytuł, tak?
no rozpyka tam wszystkich, tam nie ma opcji.
No.
Bartek jak słucha, to mam nadzieję, że weźmie do ucha, a jak nie słucha, to ja
Dzisiaj biegał dwa razy dziesięć razy dwieście. Zdziwiłem się, że taki trening biega.
stadionowo czy gdzieś to, to tak kojarzy mi się, że mm, skoro płotki robili z Marcinem, <laughs> to i stadion, stadion nie jest tutaj.
Stadionowo. Mhm. Oj. Tak.
Jak widać, górale też po stadionie biegają.
Dobrze, ale to zost- jeszcze masz coś o Transgran Canarii? Nie, to sorry, to było to Transwulkanii.
No, Transwulkania obok w sumie Transgran Canaria, bo to jest ten, ten sam archipelag. A nie, no chciałem tylko powiedzieć, że to jest smutna decyzja. Chciałem powiedzieć, że łączę się w bólu.
Tak.
Nie miałem w planach startować.
Mm, również.
Maciek?
Ja oczywiście, że nie.
Nie, okej, dobra, no to...
Tak, ale Ultra Pireneu się odbyła
Tak.
i zwyciężył
Kilian Jornet.
Kilian, który zwycięża ten naj, najmocniej obstawiony bieg. Dwóch Amerykanów mu ucieka, oni później tracą siły, on ich dogania, wygrywa, ustanawia nowy rekord trasy.
Tego nie wiem, czy ustanawia rekord trasy, na pewno...
Tego jestem akurat pewien.
No to, a ja ufam ci jak...
W kwestii ultra, no nie wiem, czy to dobrze, że mi ufasz, ale
Bo mnie zainteresował fakt przede wszystkim Kilian, dlatego że ostatni raz u nas w odcinku pojawił się, jak bił, próbował bić rekord świata na dwadzieścia cztery godziny na bieżni. Ta próba była nieudana. No i prawda jest taka, że od tego czasu Kilian cichutko sportowo, cichutko biegowo.
cichutko o nim.
On w międzyczasie wygrał między innymi Sierre-Zinal, czyli bardzo prestiżowy bieg. Więc jak startuje, to, to w gruncie rzeczy wygrywa, ale faktem jest, że ta część taka typowo sportowa troszkę w tym momencie zeszła na drugi plan. On najpewniej realizuje mnóstwo ambitnych projektów czy w górach.
Projekt.
Między innymi, no, między innymi ma projekt Dziecko.
O.
Tutaj absolutnie bez żartów. Więc miło go było zobaczyć. Miło go było zobaczyć przede wszystkim w dobrej formie. Wygląda
Jak Killian.
Jak wygląda dokładnie? Wygląda mega dobrze, więc nie dziwi to, że wygrywa. No i mimo wszystko cieszy, no bo jest, jakby nie patrzeć, jeśli mówi się ultra, biegi ultra, no to pierwsze skojarzenie myślę, że u większości biegaczy to będzie
Jeszcze typowo góry. Ultra góry to myślę, że Kilian.
Kilian. Więc cieszy to, warto też dołożyć tylko pro forma, że ósme miejsce w biegu kobiet zajmuje Kasia Solińska-Polka, którą pozdrawiamy serdecznie, mocno, bardzo. Więc to jeśli chodzi o, o Hiszpanię, mamy to. A z drugiej strony kwestię jeszcze w sumie jedną chciałem powiedzieć, ale w sumie dwie. Bo druga sprawa to jest Puchar Świata W M R A. I tutaj nie będziemy się rozwodzić moim zdaniem na temat kto wygrywał i tak dalej. Nie dlatego, że nie szanujemy, dlatego, że ciekawsze moim zdaniem jest inna, inne podejście. Podejście samej koncepcji Pucharu Świata, bo ja pozwoliłem sobie dzisiaj poczytać trochę regulamin tego, tego cyklu. Nie polecam, ale do czego zmierzam? Chodzi o to, że w tym roku mm, został stworzony Puchar Świata. On składał się z, on składa się, bo ten cykl jeszcze trwa, z szesnastu imprez.
A regulaminy, sorry, że ci przerwę, regulaminy imprez ultra są tak samo długie jak biegi?
E, Nie, na szczęście są częstokroć, chociaż nie wiem, czy krótsze niż biegi uliczne.
Też się dziesięć godzin czyta?
Teraz dużo się regulaminy zwiększyły przez te wszystkie RODO.
Wiesz, punkty masz, nie? Czytasz regulamin, sorry. Muszę ten, zjeść batona energetycznego, bo czytam regulamin ultra, wiesz. Bieg z flaskiem, tak? Jak to się nazywa ten taki bidonik? Flas flask? Nie wiem.
Flaszka?
Nie flaszka. Flaszka to wiesz.
Flask, tak, tak, tak.
Hmm.
No ja nie powiem, bo akurat dużo czytam regulaminów i to nie jest specjalnie powód do dumy, więc jadąc na bieg musisz...
Jak macie jakieś regulaminy ciekawe do przeczytania, wrzucajcie w komentarzach. Matiemu się kończy lektura, więc...
Jadąc, ja uważam i będę jak taki boomer, jak to mówią starsi ludzie.
To co, instru...
O starych ludziach w sumie, o starych ludziach.
instrukcję samochodu też czytasz?
Nie, jak jadę na bieg, na którym pracuję, to czytam regulamin i chciałbym apelować do wszystkich, którzy pracują przy biegach, żeby to robili, jak stary dziad powiem. Ale... <laughs> No, koniec, zamykam.
Jak przychodzi wiertarka, to on zaczyna od czytania pewnie.
No.
Jak składacie, a jak składacie meble, to
Taka instrukcja, nie?
Jak składa meble, to na bank przeczyta całą, no.
po... Jak składacie meble, to warto czytać, bo jak myślisz, że wiesz lepiej niż instrukcja, to potem wracasz do zera. To moja takie trafne...
Każdy prawdziwy mężczyzna zaczyna od tego, że nie czyta instrukcji, a potem dopiero zaczyna pracę.
Mati pewnie... Mat... Mati czyta napisy końcowe na filmach.
Ja nie, ja niestety, no, nie, nie rozwijam wątku.
Potem wraca do instrukcji.
Mm. Do czego chciałem powiedzieć, do czego chciałem wrócić? Chodzi o to, że Puchar Świata to jest szesnaście zawodów. Żeby być w ogóle sklasyfikowanym w tym Pucharze Świata, musisz zaliczyć co najmniej siedem. Imprez jest szesnaście, lokalizacji jest dwanaście i w ostatni weekend odbyły się cztery imprezy. Cztery, cztery biegi, czyli jedna czwarta wydarzeń odbyła się w ostatni weekend.
I do czego zmierzam, że to jest tak dziwnie pomyślane, no bo gdyby ktoś podszedł poważnie do tej sprawy, no to wiadomym jest to, że nie możesz jednocześnie wystartować w Kalifornii, a z drugiej strony, jeśli dobrze kojarzę, w Hiszpanii. Możesz wystartować najpewniej w dwóch biegach w ramach jednej destynacji, o ile...
A w Hiszpanii nie ma żadnej Kalifornii? Chyba jest.
Wiem, że w Polsce jest Ameryka, ale <laughs> dobrobyt i w ogóle. Ale no na przykład w tym, w ten weekend Zumaia Flysch Trail oba biegi odbyły się w tym samym dniu, więc z automatu nie możesz, możesz, nie możesz, no prawdopodobnie nie możesz ukończyć dwóch biegów. Więc zastanawiam się, kto myślał nad tym Pucharem Świata, no bo musisz zaliczyć siedem z tych szesnastu. Są nagrody finansowe, one są co prawda niewielkie, bo za zwycięstwo w całym Pucharze Świata jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt euro. Biorąc pod uwagę koszty latania i tak dalej, nie, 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 niezbyt dużo. No ale jaki był tego zamysł? To jest rzecz, która mnie zastanawia, że mamy bieg w ten sam weekend w Ameryce, w, w Europie.
Może, może w wyniku kowida?
Nie wiem, to dzisiaj do tego dotarłem, bardzo mnie to zastanowiło.
Wiesz, może obostrzenia zeszły równo i yy, raz na trawkę, raz na... Wiesz, o co chodzi? Ale nie, może obostrzenia zeszły, zeszły po prostu w podobnym czasie i jakby twórcy biegów stwierdzili, a to jest dobry weekend, dobry weekend, dobry weekend i później jak już wyszło co do czego, no to stwierdzili, kurde, ale daliśmy w torbę, nie?
No i tak, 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 to jest jakiś scenariusz, ja to biorę pod uwagę, zgadzam się z tym. W każdym bądź razie twierdzę, że ta pierwsza odsłona W M R A World Cup mogła być zrobiona ciut lepiej. Zwracam uwagę, bo tam w klasyfikacji generalnej nikt z Polaków najprawdopodobniej niestety nie będzie walczył. Pojawiały się sporadycznie dobre występy, chociażby w Tatrach były dwa biegi. Ale zwracam uwagę na regulamin, bo on jest całkiem ciekawy. Co mnie też zainteresowało, to, że są dodatkowe punkty już nie za sam udział, czyli za pierwsze miejsce powiedzmy sto punktów i tak dalej, i tak dalej. Są również punkty za uczestnictwo, w związku z czym cała ta rywalizacja sportowa też jest delikatnie wypaczona, no bo no nie każdy może sobie pozwolić na starty w różnych krajach, no bo kwestie finansowe, a na przykład można otrzymać dla przykładu dwadzieścia cztery dodatkowe punkty, jeśli zaliczymy bieg w każdej z kategorii. Tu są trzy kategorie, long, short i, i vertical, więc chociażby za samo uczestnictwo możesz się wywyższyć nad kimś, kto biegał od ciebie lepiej, ale na przykład startował w innych konkurencjach. Dziwnie pokręcone, mnie się to nie spodobało, czy wam się to podobało, drodzy widzowie, to odsyłam do, odsyłam do regulaminu.
Napiszcie.
Dla mnie dziwna historia i nie będę przedłużał, bo chciałem powiedzieć o czymś równie, równie wybornie ciekawym. To, Szymek,
Tym razem nie regulaminy. Chyba.
Gol, no nie, akurat też, bo wczoraj został wydany regulamin, z angielska to guideline, to będzie taka instrukcja, przewodnik.
Szkoda, że nie fuck. Też lubię to słowo fuck. Ale F A Q.
Fuck up?
Fuck.
A, fuck, myślałem, że fuck up.
Fuck. Nie, fuck up?
W pracy średnio fuck up.
Nie znam tego.
Ja spotkałem.
Nie znam czegoś takiego jak fuck up w pracy. Prawda, Maciej?
A mam teraz wymieniać poszczególne wasze <laughs> działania. Nie, dobra. Wystąpiło taka historia, że World Athletics porozumiał się z International Association of Ultra Runners. Tutaj ciekawostka, jak się wpisze I A U w internecie, to pierwsze co występuje to International Astronautical. Czyli bardziej astronomowie niż e, astronauci, tak.
Nie astronomowie, astronauci.
Bardzo trafna uwaga. To hmm. Chwalę się z... no. E, niż biegacze ultra, ale do czego zmierzam?
Astronomowie.
As, Bas Astral, no jedziemy dalej. Chodzi o to, że będziemy, World Athletics wyróżnia już nie tylko sto kilometrów rekord świata, będzie wyróżniał również rekord świata na pięćdziesiąt kilometrów.
To.
To akurat Polaków może, może Darka Nożyńskiego w sumie interesować, bo on jest obecnie najlepszym pięćdziesięciokilometrowcem w kraju.
Tak. Mm.
Biega najszybciej, najszybciej pięćdziesiąt kilometrów, ale zmienia się również podejście International Association of Ultra Runners do rekordów świata i uwaga, rezygnuje się z rekordów świata na best performance na tysiąc kilometrów, tysiąc mil i sześć dni.
O.
No niestety to może zainteresować Pawła Żuka, który w takich biegach częstokroć rywalizował. Niestety od tego się odchodzi. Wprowadzają rekordy świata, czyli już nie best performance, rekordy świata na, uwaga, bieg sześciogodzinny, dwunastogodzinny, dwudziestoczterogodzinny, czterdziestoośmiogodzinny, pięćdziesięciomilowy i stumilowy. Więc moi drodzy, jak ktoś chce mieć rekordy świata, to te przepisy wchodzą od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Najprawdopodobniej pierwszymi rekordami świata będą te, które były mm, obecnie, o ile spełnią wymogi regulaminowe. To, co ważne, bo nie chciałbym zupełnie przedłużać, to to, że wchodzi w końcu kontrola antydopingowa. Dotąd
A i na U T M B zabronili środków przeciwbólowych.
to tak, to, to się zgadzam zasadnie. No, wydaje się, że zasadnie, bo można przekraczać granice po lekach, których potem się żałuje, jak przestają działać.
Oj no.
Ja z życia wiem, nie wiem, czy wiesz.
W, nie, ja nie, ale wątroba wie na pewno.
Ja w zeszłym roku... A nie, nie będę się rozwodził, to kiedyś może indziej. Co chciałem powiedzieć, że wchodzi kontrola antydopingowa, dlatego że muszą być spójni z WADA i z World Athletics.
Oczywiście.
Dotąd te rekordy były best performance, więc to pewnie było trochę mniej konkretnie. Więc do, od tego czasu, od pierwszego stycznia wchodzą kontrole antydopingowe. To jest super ważne, bo to zwiększa, mam nadzieję, profesjonalizację tych, tych dystansów i zwiększa, mam nadzieję, zainteresowanie wśród biegaczy.
Zdecydowanie.
Mamy kilku dobrych w Polsce. Patrycja Bereznowska, Małgorzata Pazda-Pozorska, Andrzej Piotrowski, którego można tutaj e, mocno, mocno pozdrowić. Co chciałem powiedzieć, to jedna ciekawostka. Jedną ciekawostkę i oddaję już głos do ultra. Bo jest taki zapis regulaminowy, bo tam też się wyróżnia rekordy świata oczywiście w kategoriach wiekowych, bo to przecież jest super ważne.
Mm. Oczywiście.
No i jak, jak na ulicy nie ma to specjalnie dużego znaczenia, bo bieg trwa zwykle odbywa się w jednym dniu.
Mhm.
Tak, w przypadku biegu czterdziestoośmiogodzinnego bieg trwa co najmniej
Dwa dni.
dwa dni, no ale może trwać tak naprawdę trzy kalendar, tak jakby kalendarzowy, no bo jak się tak...
No jak w nocy, no dobra, no jest do zrobienia.
No i taki musi być też zapis regulaminowy, że wiek zawodnika liczy się od momentu startu, gdzie no, w normalnych biegach takiej historii nie ma, a tutaj, no bo jakby ktoś skończył, ktoś skończył pięćdziesiątkę czy tam pięćdziesiąt jeden lat w trzecim dniu, no to nie ma to znaczenia, bo w pierwszym dniu miał czterdzieści dziewięć.
A, <laughs> dobra. No to jest akurat ciekawe.
Ciekawe, bo ja nigdy takiego zapisu
Wyobraź sobie, biegniesz na tam rekord świata kategorii M czterdzieści pięć.
no, niedługo będzie.
No, M czterdzieści pięć, biegasz na metę. Je, a oni mówią, no, no, no. A on, o, i nie zdążył.
No i od nowa, nie?
Nie, i, a okazuje się, że w kategorii M pięćdziesiąt jest lepszy.
Jest lepszy. O, to jest w ogóle ciekawy temat do zanalizowania. Rekordy świata, jak często się zdarza, że starsze kategorie mają lepszy wynik niż młodsze. Nie będę tutaj przedłużał, powiem jeszcze tylko jedną rzecz, która Ciebie i mam nadzieję kogokolwiek, kto jeszcze to ogląda, zainteresuje. Wprowadzano również zasady dotyczące obuwia. I w biegach ultra od pierwszego stycznia trzeba spełniać przepisy biegów ulicznych, czyli ja tu miałem nawet zapisane cztery, cztery centymetry.
Czyli premiksy nie wchodzą w grę.
Jak to jest napisane? Thick shoes in a track events.
czterdzieści milimetrów. Mhm.
A, to nawet, a, nawet nie tyle, że na ulicy, również na tym, no bo tak, bo to jeszcze bieżnia.
Tak.
Więc, no powiem Ci tak, wiem, że nie jesteś fanem,
Czego?
jesteś fanatykiem biegów ulicznych, takich w takiej formie, takich ekstremalnie <clears throat> długich, ale idzie, mam nadzieję, delikatnie ku dobremu. To jest malutki kroczek, ale...
Nie, no bo rozmawialiśmy w jednym z ostatnich odcinków o tym, jak zostali potraktowani zawodnicy, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata Ultra.
Tak?
Tak? Że tam zdjęcia słoników, tralalala, ale nie wiadomo, czy się odbędą.
Tak, tak, tak.
A tutaj widać, że chyba władze nas oglądały, albo jakby trafiliśmy do nich przekazem, przekazem myśli, że ogarnijcie się, bo jeżeli zawodnicy chcą być pro, to wy też musicie być pro i to jest jakby światełko w tunelu, że rzeczywiście to zmierza ku dobremu, no bo tak, kontrole antydopingowe, jakby kontrole butów i tak dalej, i tak dalej, no bo pojawiają się primixy, które są butami niedozwolonymi w profesjonalnym sporcie.
No, na pewno. O, o których też rozmawialiśmy.
No i, i rzeczywiście tu jest jakby jest akcja, jest reakcja, to cieszy, bo to zmierza ku dobremu i to z-, może będzie zmierzać ku, ku trochę profesjonalizacji z tej strony organizacyjno-regulaminowej, tej twojej ulubionej. Natomiast te kategorie wiekowe rekordów świata,
No to bo, nie, bo to jest nawiązanie do Mastersów tak naprawdę.
nie wiem, czy to jest dobre. Aha, do mastersów.
To nie, nie jest jakaś tam gruba akcja, to jest tak, żeby ujednolicić z Mastersami.
Dobra, no okej, dobra, no żeby każdy, każdy mógł, czyli znowu, żeby każdy mógł być rekordzistą świata, tak?
Mówi, ale no, powiedzmy sobie szczerze, mówimy tak.
Tak, nie wiem, ale
Tak jak każdy z weteranów jest rekordzistą Polski w Polsce.
teraz, ale to mogę przekręcić, bo nie wiem, ile Patrycja Bereznowska ma lat, ale wydaje mi się, że gdzieś mi mignęła w ramach rekordzistki świata W czterdzieści, rekordzistki Europy W czterdzieści.
Okej.
Ale to zostawiam wątpliwość, bo tego nie wiem. Ale mówimy stanowczo tak?
Tak, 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 no.
Dziękuję serdecznie. Maciek?
Tak.
Cieszy mnie to, że cieszymy się wszyscy.
Stanowczym tak kończymy część ultra, piątkową część ultra. Widzimy się w lekkoatletycznej części zabaw biegowych, w której będziemy mieli gościa nie byle jakiego, bo będzie z nami Łukasz Panfil, będziemy rozmawiać o przeszkodach, o biegach długich, o Bronisławie Malinowskim i o, o łysinie Łukasza.
Nie widzę przeszkód. Mówimy hashtag stop łysieniu. <laughs>
To ty, bo ja nie mam na razie z tym problemu odpukać.
Ja wiele lat temu powiedziałem start i niestety ciężko stop.
Dobra.
Dziękujemy serdecznie.
Do jutra. Yo.